W sklepie jest dużo ładnych skinów, które nie są mega drogie. Promocja na Nekombi za 69 gemów, no to jest jak za darmo. Tutaj macie zwycięzcę karty Google Play z ostatniego odcinka. Gratuluję serdecznie, zgłoście do mnie po odbiór nagrody. A w dzisiejszym odcinku macie właśnie też takie doładowanko ode mnie do zgarnięcia o wartości 80 gemów, czyli 30 zł. Jeżeli chcecie zgarnąć, to wystarczy zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem i napiszecie w komentarzu, który skin z tych czterech według was jest najładniejszy, ale spokojnie, jak coś za te gemy będziecie mogli sobie kupić nawet jakiegoś innego, niekoniecznie z tych, ale napiszcie, który z tych czterech jest najładniejszy. Powodzonka. Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak widzicie, na moim koncie dalej jest 25 tysięcy pucharków, także dzisiaj jakichś pucharków nie będziemy wbijać, ale sklep się świeci, więc sprawdźmy, co jest ciekawego w sklepie. Ośmiornica kieł w sklepie na przecenie, bluszczowa Bell, Penny Króliczek, Nekombi, no może coś tam dzisiaj... Uuu, a co to takiego? Zaproszenie do drużyny. Thornex, #1, chcę do ciebie dołączyć, 74 tysiące pucharków. Co robić? Akceptować czy odrzucić? Przecież na takim poziomie to ja sobie na pewno nie poradzę. Ostatnio to tam był fart, bo mnie kierowali. A ty, widzu, co byś zrobił? Zaakceptowałbyś zaproszenie od takiego pro gracza, żeby pograć z nim duo albo jakieś trójki? Jeżeli tak, to napisz o tym w komentarzu. No to słuchajcie, widzowie, no ja chyba dzisiaj nie mam wyjścia. Jak dostaję takie zaproszenie od jakiegoś jednego z najlepszych graczy w Polsce, to trzeba zaakceptować. No chyba, no nie mogę tego odrzucić. Nawet jak, nie wiem, będzie dla mnie za ciężko i będę nubił, to trudno, no próbujemy. Witam serdecznie, siemano Thornex.
Siema.
Słuchajcie, dzisiaj ze mną właśnie Thornex. Jak widzicie, on ma tutaj na dagu 900 pucharków. Jak wejdę na jego profil, to możecie zauważyć, że mój ulubiony zadymiarz tutaj oczywiście Star Shelly ustawiona, czyli OG Player. Nie czas na wyjaśnienie tutaj na dole, karta bitewna. Nie no, przemocne konto, prawie 75 tysięcy pucharków. Chłopie, ile ty już grasz w Brawl Stars?
Gram już w Brawla tak z 4,5 roku może.
Strasznie, strasznie długo, nie? Kiedy miałeś taki pik, że najwięcej właśnie tych puszek w sumie w swoim życiu? Miałeś więcej niż masz teraz? Czy teraz jest właśnie taki top twój?
Te puszki wbijałem w przeciągu ostatnich może 3 miesięcy.
Okej, czyli to w miarę świeżo wszedłeś do tej całej topki, tak?
No kiedyś byłem w 2019 roku gdzieś tam w top 100 może, ale no tak porządnie dopiero niedawno.
Dobra, widzę, że masz mega doświadczenie w gierkach 3 na 3, 27 tysięcy wygranych gier, nie? Dla porównania to ja chyba nie będę miał 1000. <laughs> Jesteś przemocarnym tutaj zadymiarzem. Jak to wygląda w rankingu? Ej, dobra, widzę cię! Ty jesteś w tym momencie drugi w Polsce. Thornex.
No tak, tak.
Ja gram z jednym z najlepszych Polaków aktualnie dzisiaj, nie? Będę się trochę jarał tym wszystkim, ale mega, mega fajnie. W ogóle słuchajcie, macie kanał tutaj naszego kolegi w opisie, także jak chcecie, to możecie wpaść sobie do niego na jakieś filmy obadać. No i co, jeżeli chodzi o zadymiarzy, to ty masz jakiegoś zadymiarza może... <laughs> Oj, dobra, Shelly! Ty masz najlepszą Shelly w Polsce. Kogo będziesz miał jeszcze tak wysoko?
Bibi, Squeaka.
Shelly, Bibi, widzę, że jesteś też pierwszy faktycznie i Squeak. Czyli to jest taka trójka twoich ulubionych zadymiarzy?
No w zasadzie tak, bardzo dobrze mi się nimi grało, także no tak.
No ja widzę, że ty jesteś koksem, ale żeby takie wysokie pucharki wbijać, to już musiałeś mieć na pewno jakiś mocny team, nie? Bo samemu to ciężko. Czy solo to wbijałeś może?
Nie, nie, to na trójkach wszystko.
No, to na trójkach, to na trójkach. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, my dzisiaj sobie z Thornexem spróbujemy zagrać jakieś gierki. Ja też wezmę tutaj jakichś moich lepszych zadymiarzy, spróbujemy nabić dzisiaj jakiś pucharków. Zobaczymy, jak mi pójdzie na takich wyższych rangach właśnie tutaj z takim fajnym graczem jak Thornex. Słuchajcie, mamy dla was jedno bardzo ciekawe wyzwanie. Otóż postanowiliśmy, że zagramy razem 1 na 1 w kolejnym takim odcinku.
Wtedy się zmierzymy, zobaczymy, kto jest lepszy. Ale jako że to będzie odcinek do mnie na kanał, to ja będę tutaj oferował całą stawkę, o którą będziemy grali. I słuchajcie, uznałem, że będziemy grać o kasę. Tak, będziemy grać o normalnie o giga pieniądze, ale to ile tych pieniędzy będzie właśnie w puli zależy od was, ponieważ za każde 1000 łapek pod tym filmem zwiększam pulę o 10 zł, także jeżeli dobijecie 10 tysięcy łapek, to będziemy grać o stówę, jak dobijecie, nie wiem, 30 tysięcy łapek, to będziemy grać o 300, to zobaczymy, ile tych łapek dobijecie. A więc tak to wszystko wygląda, a my możemy lecieć na duo. Dobra, słuchaj, to będziemy na pewno grać duo. Ja sobie też zobaczę, jaka tutaj jest mapa, bo nie patrzyłem. Taka, dobra.
Jasne.
Kogo byś mi polecił, żebym zagrał na tej mapie? Bo wiesz, ty jesteś tutaj prosem, ja jestem nubkiem. Mi się tam udało tylko na farcie na jednym zadymiarzu dobić tysiaka, ale to przypadek. <laughs>
No to tak, Koletka. Wydaje mi się, że może być dobrą postacią, bo bije na daleko.
No dobra, no to mogę grać koletką, bo mam do koletki też fajnego skina, co nie?
Możesz zagrać, no. No tak.
Dobra, i co? I ty zostawiasz Daga?
No, myślę, że mógłbym zostawić tego.
Dobra, to specjalnie na odcinku z tobą jeszcze ulepszę tą koletkę. Nie miałem jej wcześniej ulepszonej, ulepszam ją na 11 poziom. Co byś mi polecał tutaj z wyposażenia w sumie do koletki?
Demet.
Damage, żeby pójść w damage? No dobra, ma nie większych obrażeń? Dobra, to wezmę. No i mogę sobie jeszcze drugi gadżecik wziąć, bo ulepszyłem ją mocno, więc...
Wydaje mi się, że mógłbyś sobie kupić też Speeda na mida.
No właśnie, speed byłby spoko, jeszcze chyba nawet no, nikim nie kupiłem speeda, chciałem. Także dobra, weźmiemy sobie speeda. No to co, no to skoro jestem przygotowany, skinek wybrany, to możemy lecieć z duo.
Lecimy.
Dobra, już mamy 9 na 10 graczy. I słuchaj, czy ty już odbierałeś dzisiaj gwiazdki, stardropy?
Szczerze mówiąc, to jeszcze nie.
Jeszcze nie, to dobrze, bo ja też jeszcze nie, więc dzisiaj będziemy mogli sobie jakieś razem stardropy tutaj otworzyć. I co, i widzę, że mamy niezłych tutaj wyjadaczy dookoła nas. Jak z tobą gram, to ja muszę tak jak z chłopakami tam tryhardowałem. Pozycja tutaj normalnie pochylona. Na razie jest tak bezpiecznie, bym ci powiedział. Ja nie wiem, czy w ogóle strzał jakiś trafiłem. O! Dałem sobie to leczenie od razu, dobra, i też podbiegłem tutaj do ciebie, żeby nie zginąć.
Dobra.
W miarę to jakoś git wyszło, też dobrze, że nie padłem. Ale jesteśmy trochę w potrzasku, co?
Oj. Dobra, widzę.
On włączył sobie tarczę! Niedobrze.
Dobra, push, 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 push.
Edgara?
No,
Nie, ale nas zmietli z planszy.
no nie.
Ale nas zmietli z planszy.
Tak, zakleś.
Minus 5, a ty też pewnie dużo, dużo masz na minusie, co?
No, minus 8.
Kurczę, ale zaczęliśmy to słabo. Przepraszam, no starałem się tutaj fokus mega zrobić, ale niestety, no tak jest, jak się gra z takim nubkiem jak ze mną, przepraszam. <laughs> Można jeszcze raz spróbować. Boże, czy my wygramy w ogóle jakąś gierkę w tym odcinku? To jest tak ciężkie, co tu się dzieje?
To ja może wezmę PAM 1000.
Mówisz, żeby Uuu, <laughs> ej, dobra, ale ty jesteś tego pewien? Nie szkoda ci tych pucharków na PAM?
Kiedyś się odrobi, może.
Odrobi się, no dobra, no to jak na odcinek ze mną, to dobra, no niech będzie. Bo teraz nam zajęliśmy teraz czwarte miejsce, jakbyśmy mieli trzecie, to byśmy nie stracili żadnych pucharków, nie? Ale też słuchajcie, no takich mega wysokich pucharkach, no to jest ciężko, bo wszyscy tutaj totalnie ogarniają, każdy walczy do końca o jak najwyższą pozycję, bo nikt nie chce stracić żadnej puszki, nie? Jezu, ile to jest skinów w ogóle w tym lobby, to są jakieś kozaki same. Ale nie ma opcji, że teraz pójdzie nam tak źle jak ostatnio. Ja tutaj daję emotkę na szczęście i lecimy, czekaj, już ci tutaj obiję tą. Masz w ogóle bardzo fajnego skina do Pam. A i czemu oni się wszyscy kręcą, tak?
Fokusują się na nas.
Fokusują się na nas, oni się dogadali, będą na nas fokusowani. Nie, no nie. Ej, nie, to musimy chociaż jednym utrzeć nos.
Podjeżdżam.
Ja ci ufam, stary, nie?
Dobra.
Ej, tutaj już dojechali kogoś. Ja też tutaj Karla trochę obiłem. Ja bym się na tego Edgara nie pchał, czekaj. Aj, trafiłem go, trafiłem, mało ma ten Edgar. Ty leży.
Dobrze, dobrze.
Czekaj, ja spróbuję to dziabnąć.
Nie! Dobra, zużyję tego ulta, już trudno, bo się bałem, że jej nie załatwię.
Uciekam. Dobra, spoko.
Dobra, trafiłem. Ja mam...
No i fokusują się na nas.
No, będziecie... No ja tutaj nie dałem rady, przykro mi. A ty?
No, chyba nie.
Aj, nie, i znowu się udało tylko czwarte miejsce załatwić, ale jeden team przynajmniej pokonaliśmy, nie? Mam fraga. Jest, mam fraga. Jest ciężko, naprawdę.
No szkoda, że się wintradują, ale no, takie realia.
Ej, ale w ogóle to jest chyba nielegalne nawet, nie? To, co oni teraz zrobili.
No, coś tam pozmieniali w tym regulaminie, ale tyle ludzi gra, że to wiesz,
Ej, no bo tutaj w tym momencie, jak patrzę tą gierkę, minus 5 pucharków, no to wygląda tak, że oni się po prostu razem jakoś dogadują na Discordzie, czy coś takiego i potem się kręcą ze sobą, szukają się i potem sobie oddają winy, jak ktoś nabija większe pucharki.
to możliwe.
No bo tutaj na przykład 1000 pucharków Bibi był też 1000 pucharków Carl, mi się udało tą Piperkę załatwić, ta Piperka miała 800.
No i oni się prawdopodobnie teamowali właśnie ze sobą.
No tak, no pewnie to była jedna z tych gierek takich dogadanych. W ogóle Hyra, nie? Z tego co kojarzę, ten jeden z najlepszych graczy w ogóle Brawl Stars, chyba nawet jak nie najlepszy pod względem pucharków, to chyba dostał właśnie za coś takiego bana, za to, że po prostu się dogadywali i później sobie nabijali w ten sposób pucharki.
Wiesz co? Wydaje mi się, że chyba za toksyczność może możliwe, że dostał. Chociaż nie wiem, ja tam nie chcę mówić, nic nie chcę.
Za toksyczność? Wiesz co, ja słyszałem od kogoś, że właśnie za to, co mówiłem, ale też nie wiem, też nie wiem, także to, jeżeli wiecie, to możecie napisać w komentarzach.
No.
Dobra, słuchaj, na tym duo, no nie ma szans dzisiaj, no nie idzie nam, ale może jakaś trójka, może co byś powiedział na jakiś tryb, nie wiem, wybierz, słuchaj, wybierz, bo wiem, że ty jesteś specem w trójkach, miałeś tutaj mega <laughs> dobry wynik na tych trójkach, widziałem wcześniej, także co byś polecał?
Fajna mapa na Brawlballa jest na Daga.
Okej.
Może zagramy?
Możemy zagrać piłę, jak najbardziej. Ja mam dzisiaj koszykarski outfit PYS, możemy grać piłę. <laughs> To jeżeli chodzi o ten trybik, to też grać koletką, czy może wziąć kogoś innego lepiej?
Shelly była fajna.
Ja nie wiem, kiedy ostatnio grałem Shelly, wiesz co, dobra, jak dzisiaj jest taki odcinek, o, już nie mogę bardziej ulepszyć, ale na 10 ulepszyłem, to będę mógł jedno wyposażenie też kupić.
Speed na pewno.
Speed? Do Shelly Speed, żeby prędkość zwiększyć. No dobra, to w krzakach sobie zwiększymy prędkość, okej.
Tak.
Skoro top 2 gracz w Polsce mówi, że tak zrobić, to muszę tak zrobić. A z gadżetów i ze Star Powerów coś mi tu pozmieniał?
Jeżeli chodzi o gadżet, no to ten na zasięg.
Dobra, weźmiemy to spowalnianie.
Dobra.
Dobra, szefie, teraz mamy 50 na 50% szans, że wygramy. Musimy zdobyć tą pierwszą gwiazdkę, bo jeszcze cały czas jej nie mamy dzisiaj odblokowanej. Ciężko to idzie, ale no co no. Doceniam całe to twoje poświęcenie, te wszystkie twoje pucharki, które dzisiaj dla mnie stracisz, żeby nagrać taki fajny odcinek. Także słuchajcie, wpadajcie do Thornexa na kanał, macie link w opisie. Tam też pojawi się jakiś odcineczek właśnie ze mną, ale jeszcze na razie nie, do później jakoś to nagramy. Ue, dobra. Dobra, leżę, ale Rosa ma bardzo mało HP jak coś. Widzę, że tam udało ci się pokonać w tym innym wymiarze <laughs> Cordeliusa.
Ja to jestem mocno kontrowany.
No nie, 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 <laughs> o Boże, ale jest tragedia, przepraszam. O, widzę, że dawno Shelly nie grałem, ale miałem ochotę nią pograć.
No nie, ten gadżet Rico bardzo mocny po tym buffie ostatnim.
Ej, 70 HP ma tutaj, nie, on wejdą do tej bramki, co? Złapałeś, super!
O!
Jak uratował chłop, dobra. No widać, że prosto. Tutaj zaraz wyskoczy ta Rosa, więc będzie przypał. Ja się trzymam.
Dobra, żyje chyba.
Widzę, że wracasz, widzę, dobra, jego załatwisz, ale tu już Rosa leci do naszej bramki, chyba, no nie ma co zbierać, co?
No.
Ale jest tragedia, jest giga ciężko. Dobra, zabiłem kogoś. Czekaj, podaj, podaj.
Nie zdążymy?
Może?
A, już ci tam chciałem zagrać.
Aj.
Minus 6. Nie, dobra. Ja robię pozycję do grania i teraz fokus. Ja muszę tu więcej zrobić, bo poprzednią gierkę totalnie ja zawaliłem. No i tak to jest, jak się gra na takie wysokie pucharki. Pomagam.
No moja wina.
Oj, a ja tam, dobra, tą Rosę teraz trzymałem. Ale dobra, spokojnie, mam jeszcze 2 minuty, no. Dobra, dobra. Ty, jest dobrze, jest dobrze. Zabiłem tu, zrobiłem, nice! Klasa!
Jest, jest.
Klasa, klasa. Ja tutaj trafiłem ultem, też potrafiałem teraz i się udało. Dobra, jak nie będę bambiczył, to się uda.
O.
A, ja zabiłem tego Squeaka, ale on zdążył podać.
No to jest najgorsze w tej postaci, że prawie wszystko mnie outrange'uje.
Ty, ale dostałem <laughs> akcję meczu. Akcję meczu dostałem, pomimo takiej porażki.
No dobrze zagrałeś. No, przynajmniej jedna bramka.
No tak, no lepiej już nam poszło, no mały progres, nie? Chłopie, ej, jak ty będziesz ze mną dalej grał, to ty zaraz nie będziesz top 2 w Polsce. <laughs> Nie no, jeszcze przewagę masz dużą. Próbujemy tej gwiazdki zdobyć nawet jednej. <laughs> Ja bym jeszcze spróbował, ale nie wiem, bo na duo też może być ciężko. A na tej zadymie... No nie wiem, czemu nam tak nie idzie. Masz jakiś pomysł, jak tą jedną gwiazdkę chociaż zdobyć?
Szczerze to nie ma.
<laughs> Ja też nie mam. Albo czekaj, może mam. A nie, czekaj, ty... A nie, ty <laughs> masz najmniej pucharków właśnie na Dagu, dlatego grasz na Dagu.
No właśnie, wszystko mam tak trochę wysoko, no i...
A jak ja bym wziął kogoś, na kim mam mega mało pucharków, to to by się jakoś nie zbalansowało trochę?
Nie.
Jedna próba jeszcze zadymy ostatnia. <laughs> Obiecuję, że więcej już nie. Ale przypał, <laughs> jak same takie porażki są.
No właśnie, jak to będzie wyglądać?
No, trochę przypał. Okej, czyli taki team. Ty, no wygląda na to, że mamy szansę. Czekaj, ja sobie wezmę też od razu sobie tutaj jeszcze tym postrzelam, póki mogę ten zasięg wykorzystać. Chociaż? Czekaj! Jest!
Nice.
Strzeliłem gola! Dobra, mamy 1-0, stary! Musimy to wygrać teraz. Musimy. Slowuję tą Jackie. Nie, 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 nie! Gościu, nie! Gość, nie!
Dawaj, nie, nie.
Nie, nie, nie! No nie, mogłem inaczej tam trochę stanąć, ale... Ty, dobrze jest? No nie, bo tamten był Corneliusem uciekł. Oj, ojej, ale cię tutaj zmiażdżyła teraz tak...
Kurde.
No nie. Nie zdążę.
No ten dog to jest takie... Nie powiem co.
Ciężko nim trochę, ale były momenty. <laughs> Nie, słuchajcie widzowie, no nie wiem, my nie umiemy, nie potrafimy razem wygrać. To jest dzisiaj dzień porażek, same porażki. Przez cały odcinek dzisiaj nie udało się zdobyć tej gwiazdki. To jest chyba jedyny taki odcinek na moim kanale, w którym będą same porażki. Czasem tak bywa, czasem nie idzie po prostu.
No, przepraszam, przepraszam widzowie, zawiodłem.
No, nie, no nie twoja wina, no wiesz, no ja tu jestem dużo większym noobem. Chociaż się starałem trochę, te nawet dwie gierki tam jakoś coś tam szło, no.
No, starałem się. No było naprawdę dobrze, ale no.
Chcesz jeszcze spróbować jeden raz, ale to już jest ostatni. Już więcej nie próbujemy, żeby nie.
Dobra, ostatni raz, ostatnia próba.
Dobra, żebyś czasem przeze mnie nie spadł w rankingu. Ostatnia próba.
Już minus 50 jestem, ale dobra.
Minus 50 po tym odcinku. Ej, widzowie, obowiązkowo musicie łapkę zostawić. Właśnie za to poświęcenie dzisiaj Thornexa, co tu się odwaliło. Dobra, jest ból. Ej, mają też Doja. Tylko mają jeszcze tego skubańca Baza. Ty, ja mam ulta, mam ulta, mam ulta.
Dobra. Podanie. O.
Patrz, co tu się dzieje. Dobra, Doge leży. Super!
Będzie gol?
Będzie gol, tak! Ej, teraz jak koksy wjechaliśmy, dobrze.
No i
Ja już sobie przypomniałem, jak się tą Shelly gra. Lecimy. Oj nie, teraz niedobrze się podziało. <laughs> Teraz, żeby Doge...
żyje, żyje. Ultuj, ultuj.
Dałem. Bronię. Ty, bo... Dobrze, jest, bronimy, to wybij, to wybij, to tym... Dobra, dobra, lecimy, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Idę, idę.
Ty, niski poziom baterii, nie! Co tu się dzieje?
Co on robi?
Ty wlecisz tam? Wlecisz do tej bramki?
Lecę.
Tak, mamy to, jest! Udało się! Czyli to nie będzie historyczny odcinek, w którym nie ma żadnego wina. <laughs> Ej, nie wierzyłem. Nie wierzyłem w to, ale się udało. Dobra, ja mam fraga, ty masz fraga, tutaj nasz ziomeczek ma 3 fragi, ty masz 2.
Jest git.
Udało się, mamy wina, słuchajcie. Dobra, także słuchajcie, ja mega dziękuję ci za ten odcinek. I teraz jeszcze mamy po gwiazdce, nie? To zobaczmy, co wypadnie z tej gwiazdki. Dobra, uwaga, raz. O, ja mam na razie rzadki, a ty już kliknąłeś?
Tak.
Ja klikam drugie... Nie, dobra, ja mam tylko rzadką, to nie.
No mi ostatnio same rzadkie dropią w ogóle, nie wiem, o co chodzi.
Dobra, słuchajcie, a więc w tym odcinku to by było na tyle. No nie sądziłem, że uda się w końcu wygrać. Przypominam, że za każde 1000 łapek pod tym odcinkiem dokładam 10 zł do puli, o którą będziemy razem walczyć z Thornexem 1 na 1 w kolejnym takim odcinku. Także stawiajcie łapeczki, wpadajcie do Thornexa na kanał i ode mnie teraz na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Siemano! A i subskrybujcie, a jak ktoś oglądał tego momentu, napiszcie hashtag Thornex.
Siema.
Siema!